Witajcie na Ludzkie Ciało, kanale, który troszczy się o wasze zdrowie i dobre samopoczucie. Ból stawów może mieć istotny wpływ na jakość życia, utrudniając wykonywanie nawet najlżejszych czynności fizycznych, zakłócając sen i obniżając produktywność. Wielu sięga po leki przeciwbólowe, aby uzyskać szybką ulgę, ale te mogą mieć skutki uboczne dla zdrowia. W dzisiejszym materiale omówimy naturalne metody radzenia sobie z bólem stawów za pomocą suplementów i innych środków, w tym produktów bogatych w składniki odżywcze, takich jak jajka, które wspierają zdrowie stawów. Obejrzyjcie do końca, aby poznać prosty i skuteczny przepis na okład z jajka, który pomoże złagodzić ból i wspomoże regenerację stawów. Omega trzy niezbędne kwasy tłuszczowe. Ponad trzynaście badań obejmujących około pięćset uczestników wykazało korzyści płynące z kwasów tłuszczowych omega trzy. Wyniki pokazują, że osoby przyjmujące suplementy omega trzy odczuwają zmniejszenie bólu stawów i mniejsze zapotrzebowanie na leki przeciwbólowe. Suplementy omega trzy pomagają przeciwdziałać utracie masy kostnej, zmniejszają stan zapalny, łagodzą ból stawów i redukują objawy reumatoidalnego zapalenia stawów. Są również pomocne w przypadku choroby zwyrodnieniowej stawów, ponieważ olej rybny spowalnia degradację chrząstki stawowej. Omega trzy znajdują się w rybach takich jak makrela, śledź, łosoś i tuńczyk. Eksperci zalecają spożywanie tych ryb dwa razy w tygodniu lub stosowanie kapsułek z omega trzy jako suplementu. Po cyklu omega trzy prawdopodobnie zauważycie zmniejszenie bólu stawów oraz ogólną poprawę zdrowia. Olej rybny nie tylko wspiera zdrowie stawów, ale także zmniejsza ryzyko zawału serca. Pomaga obniżyć ciśnienie krwi i poprawia kondycję skóry, włosów i paznokci. Jeśli nie macie przeciwwskazań, warto rozważyć rozpoczęcie cyklu omega trzy. Najlepiej przyjmować omega trzy wieczorem, ponieważ sztywność i ból stawów są często większe rano. Zażywajcie kapsułkę w trakcie posiłku, aby poprawić wchłanianie. Glukozamina i chondroityna. Glukozamina i chondroityna to popularne suplementy znane jako chondroprotektory, stosowane w celu ochrony zdrowia kości i chrząstki. Chondroityna jest kluczowym składnikiem naszych kości. Jej główną rolą jest zatrzymywanie wilgoci w chrząstce i wspomaganie produkcji mazi stawowej. To pomaga utrzymać chrząstkę elastyczną, a kości mocne. Niedobór chondroityny prowadzi do ścieńczenia i deformacji chrząstki, co skutkuje zmniejszeniem produkcji mazi stawowej, pozostawiając stawy bez niezbędnego smarowania dla płynnego i bezpiecznego ruchu. Na początku stawy mogą trzeszczeć lub skrzypieć przy ruchu, a ostatecznie pojawia się ból.
Glukozamina jest kluczowa dla siły, elastyczności i bezbolesnej funkcji stawów. Zwiększa wchłanianie wapnia, pomaga zapobiegać stanom zapalnym oraz chroni struktury kostne i chrząstki. Badania wykazują, że regularne przyjmowanie tych dwóch suplementów spowalnia zużycie chrząstki, zmniejsza obrzęk tkanek i łagodzi ból. Ich działanie przeciwbólowe porównywalne jest z działaniem niesteroidowego leku przeciwzapalnego, celekoksybu. Pełny cykl glukozaminy i chondroityny jest idealny dla osób z problemami stawowymi, które chcą uniknąć leków przeciwbólowych lub nie mogą ich przyjmować z powodu przeciwwskazań. Chondroityna i glukozamina dostępne są w formie proszku, kapsułek, tabletek, kremów i maści. Kremy zawierające te składniki mogą nie przynosić znaczących rezultatów, dlatego najlepiej przyjmować je doustnie. Eksperci polecają kapsułki, ponieważ zapewniają optymalne przyswajanie i zachowują niezbędne składniki podczas trawienia. Te suplementy można przyjmować podczas posiłków o każdej porze dnia. Kurkuma. Kurkuma to przyprawa o złoto-żółtym kolorze, która stała się popularna w Europie w średniowieczu. Znana ze swojego unikalnego aromatu i smaku, jest również ceniona za swoje właściwości zdrowotne. Badania pokazują, że kurkuma ma silne działanie przeciwzapalne, porównywalne do ibuprofenu i aspiryny. Kurkumina, aktywny składnik kurkumy, skutecznie łagodzi objawy choroby zwyrodnieniowej stawów, zmniejsza ból i pomaga zapobiegać chorobom stawów. Jest również pomocna w radzeniu sobie z reumatoidalnym zapaleniem stawów, które charakteryzuje się silnym bólem stawów i obrzękiem. Kurkuma redukuje obrzęk, łagodzi ból i minimalizuje stan zapalny. Korzyści z kurkumy wykraczają jednak poza zdrowie stawów. Ta przyprawa poprawia zdrowie skóry, zmniejsza objawy trądziku, egzemy, a nawet łuszczycy. Pomaga utrzymać zdrowie neuronów, może zapobiegać chorobie Alzheimera, wspiera walkę z depresją, reguluje poziom cukru we krwi i chroni układ sercowo-naczyniowy. Przed rozpoczęciem stosowania kurkumy skonsultujcie się z lekarzem. Unikajcie kurkumy, jeśli przyjmujecie leki przeciwzakrzepowe lub przeciwnadciśnieniowe. Zalecana dawka kurkumy to około pięćset miligramów dziennie, czyli około pół łyżeczki. Najlepiej przyjmować ją z jedzeniem. Jakie składniki odżywcze z jaj są korzystne dla zdrowia stawów? Jajka kurze zawierają niezbędne witaminy i minerały, które mogą być korzystne dla zdrowia stawów. Te składniki mają działanie przeciwzapalne, przeciwbólowe i regeneracyjne na strukturę tkanek. Kiedy są spożywane, te składniki rozprzestrzeniają się po całym ciele, podczas gdy aplikacja miejscowa pozwala skoncentrować efekt bezpośrednio na obszarze objętym stanem zapalnym. Przez skórę przenikają one głęboko, zmniejszając stan zapalny, przywracając strukturę stawową, wzmacniając kości i więzadła oraz blokując sygnały bólowe. Korzyści z aplikacji jaj na stawy. Redukcja bólu i stanu zapalnego.
Odbudowa powierzchni stawowych, wzmacnianie torebek stawowych. Zarówno żółtko, jak i białko mają swoje zastosowania, podobnie jak skorupka jajka, którą można zmielić na proszek i przyjmować wewnętrznie dla dodatkowych korzyści. Jak przygotować okład z jajka na złagodzenie bólu stawów? Oto kilka prostych przepisów z medycyny ludowej na okłady z jajka. Okład z białkiem i mąką. Wymieszajcie białko z surowego jajka z łyżką mąki. Nałóżcie tę mieszankę na staw, przykryjcie papierem do pieczenia lub folią i zabezpieczcie ciepłym materiałem. Pozostawcie na całą noc. Okład z żółtkiem i octem. Wymieszajcie surowe żółtko jajka z równą ilością octu. Nałóżcie na staw i owińcie ręcznikiem. Pozostawcie na całą noc, a rano poczujecie ulgę. Okłady należy stosować każdej nocy przez tydzień. Pozostałość białka w skorupce. Nawet resztki białka w skorupce mogą być przydatne. Wystarczy wmasować je w bolące stawy dla dodatkowej ulgi. Dodatkowa wskazówka na zmniejszenie bólu stawów. Istnieje jeszcze jedna technika na łagodzenie bólu stawów. Termoterapia. Polega ona na stosowaniu naturalnych lub sztucznych źródeł ciepła, takich jak ciepły okład lub termofor, do leczenia konkretnych obszarów. Termoterapia może poprawić mobilność stawów, zwiększyć przepływ krwi i zmniejszyć ból pleców i stawów, zwłaszcza w przypadku przewlekłych schorzeń zwyrodnieniowych. Jednak jeśli odczuwacie ból po wysiłku, użyjcie zimnego okładu na staw przez nie więcej niż dziesięć minut. Zimne okłady pomagają rozluźnić mięśnie, zapobiegać bólom i zmniejszać obrzęk oraz ból. Unikajcie gorących okładów na stawy objęte stanem zapalnym, ponieważ może to pogorszyć stan zapalny i zwiększyć ból. Kiedy przyjmujecie suplementy, ważne jest również monitorowanie codziennej diety. Skoncentrujcie się na białkach, warzywach i owocach, a unikajcie słodzonych i przetworzonych przekąsek. Przedstawiliśmy informacje na temat trzech najlepszych suplementów dla zdrowia stawów, które mogą wspierać główne terapie i zmniejszać potrzebę stosowania środków przeciwbólowych. Naturalne suplementy nie mają negatywnego wpływu na układ pokarmowy, nie są toksyczne dla wątroby i zazwyczaj nie powodują skutków ubocznych. Niemniej jednak zalecamy skonsultowanie się z lekarzem przed rozpoczęciem jakiegokolwiek suplementu. Mamy nadzieję, że ten film był dla Was pouczający i pomocny. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę i podzielcie się nim z przyjaciółmi i rodziną. Dbajcie o siebie i bądźcie zdrowi.